Cześć, witamy Was w piątym Vlogmasie i zapraszamy na wspólne otwieranie kalendarzy.
Z... Zaczynamy od kalendarza literackiego. Ja zaczynam.
Dzisiaj który numerek otwieramy?
Piąteczka.
Piąty.
Jest kalendarz literacki numer pięć.
Gruba książka pewnie będzie.
Dyom na... Nie, to jest dyom. Dom na kur...
Dom na kurz
kurzych łapach.
łapach. Nie ma rysunków.
Nie, nie ma, są tylko trochę same.
Są tylko na początku rozdziałów.
Dwunastoletnia Marynka marzy o normalnym życiu w zwyczajnym domu. Zamiast tego mieszka z babcią w domu na kurzych łapach, który podróżują po całym świecie. Jej babcia także nie jest typową babcią, lecz babą Jagą.
Teraz moja kolej.
A jaki kalendarz otwierasz?
Puzzlowy.
Numer pięć. Woreczek z puzzlami odczepia Łucja. Ciekawe, czy dzisiaj trafi się akurat ten fragment z
O, tak, trafił się.
Trafi się.
rogiem.
Trafi się, na pewno.
Trafił się.
Wczoraj dziewczyny obstawiałyście, że co to będzie?
Czekaj, rozłóżmy.
Choinka.
O, Bambi! To jest kopyto Bambi chyba.
No tak, to jest kopytowe.
Hej, wiedziałem. Ale nie ma tu jego twarzy. To może będzie w kolejnym, ale to jest drugie kopyto. Albo, no to tak, drugie.
Tak, ja to włożę.
O, trzecie kopyto. To musi być Bambi.
Tu będzie Bambi.
A nie, to nie jest choinka. To jest skrzynka na listy, gdzie wszyscy wsadzili listy pewnie do świętego Mikołaja.
No. <laughs>
Albo Mikołaj im przysłał te listy.
Tu będzie choinka. Hop, hop, hop.
Ale miałyście rację, że będzie jelonek Bambi. Znaczy, tak się przynajmniej wydaje, prawda?
Tak.
Wszystko na to wskazuje.
Ale z tą choinką, no, nie miałyśmy racji. Szukamy piąteczki.
W kalendarzu kreatywnym.
Tutaj jest. Ulepcie z ówki z gliny. Jej, ulepimy sobie z gliny! <laughs> Ulepcie sówki z gliny.
Tego jeszcze nie było. Lepienia z gliny.
Znowu lepienie!
Dziewczynki już zabrały się do pracy. Kroją glinę na mniejsze kawałki. Wrzucają do miski.
Z wodą, żeby się rozmiększyła.
A czemu wrzucacie do wody?
Bo jest bardzo twarde.
Żeby, tak, żeby była miększa. Bo ciężko się robi z takiej twardej.
Plum, plum, plum. Plum.
Odstawiamy glinę na jakiś czas do namoczenia się, bo póki co jest za twarda, żeby z niej lepić.
A w tym czasie rodzice otworzą kalendarz.
Tak, a teraz my otworzymy z Adamem kalendarz kreatywny stworzony przez dziewczynki dla nas.
Teraz tata niech znajdzie i otworzy okienko. Bo ciągle mama
Okej.
Piąte, piąte,
otwiera.
Jaki
piąte,
Teraz tata niech poszuka.
numer?
piąte.
Piąteczka.
Pięć. Gdzie ta piątka jest? Oj, zgubiła się. A, jest. Dobrze. Co tam jest? Pięć. A, długie. Narysuj pierniczki.
Polecam narysować pierniczki na talerzu, bo będą bardzo ładnie wyglądać.
A było tak łatwo, a już utrudniłaś.
Musimy upiec w tym roku pierniczki, prawda?
Mhm. Może z babcią upieczemy?
Dziewczynki dostały od babci całe pudło pierników kilka dni temu. Kiedy to było? Dwa dni temu?
Trzy?
Czy...
Nie, no wczoraj to nie.
Nie, to chyba było przedwczoraj.
No, przedwczoraj, przedwczoraj.
I już w tej chwili nie ma żadnego. Wszystkie zjadły. Powiedzcie mi, czy my dzisiaj nastawiamy fotopułapkę na Świętego Mikołaja jak co roku? Czy w tym roku mu odpuszczamy?
Nie.
Nastawiamy, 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 nastawiamy,
Stawiamy.
<laughs>
nastawiamy.
Każdego roku w nocy z piątego na szóstego grudnia, podczas gdy Mikołaj przychodzi do nas z upominkami, ustawiamy kamerę, która mamy nadzieję, że nagra Świętego Mikołaja. No, kilka razy nam się udało nagrać, prawda?
No, ale nie zawsze się udaje, bo czasami albo Mikołaj zasłoni ręką kamerę, albo ją wyłączy, więc nie zawsze się udaje.
Mhm, taki cwaniaczek.
Albo tylko rękę wystawi i nie, i nie nagra się cały Mikołaj.
Ale chyba w dwa lata temu udało nam się nagrać Mikołaja.
Jak byłyśmy małe, jak byłyśmy małe, to wtedy tak, do, jak podkładał prezenty do skarpet.
Monitoring domowy nagrał go, jak podkłada prezenty dziewczynkom.
Tylko że nagrało się na szaro, ale i tak był nagrany cały Mikołaj.
Mhm.
No w sumie tak.
Także na naszym kanale gdzieś możecie znaleźć ten filmik, prawda?
Mhm.
W którymś filmie jest.
Gdzieś tam krąży w internecie.
No i jeszcze jak e, przynosi nam klatkę z koszatniczkami. Znaczy bez koszatniczek.
Jak przynosił nam koszatniczki i klatkę.
No i wtedy zakrył naszym kocem.
Mhm.
Weszedł do pokoju i wziął koc.
Wszedł do pokoju.
I jeszcze zasłonił kamerę i pomachał.
<laughs> Właśnie, bo Mikołaj to cwaniaczek, nie zawsze daje się nagrać, prawda?
No.
Tak.
No dobrze, no to ja skończyłam.
To prawda.
Gotowe?
Zaliczone?
Zaliczone.
Nagroda nam się należy?
Tak.
Nasze rysunki już są skończone, ocenione, nagrodzone, ale pokażę Wam jeszcze rysunki Klary i Łucji. A Klaruniu, pokaż swój, bo też tworzyły razem z nami.
No super.
To jest Klary piernikowy talerz, a to Łucji pierniki. A, a Łucja jeszcze w międzyczasie zdążyła narysować śpioszka.
Chyba na jakiś kurs do ciebie muszę się zapisać, trójeczka. To przepiękny jest ten Mikołaj.
To nie Mikołaj.
To jest pioszek.
A, spio, śpioszek, okej.
To jest krasnal.
Krasnalek, no tak, przecież czapka w pan.
Piąteczka jest otwarta.
Anielka ma cały grafik otwierania kalendarza.
Zaliczone, zaliczone.
Piątka tata, fajne zadanie.
Fajnie, dziękuję.
Dziękujemy. Dzięki dziewczyny za super zabawę.
Jeszcze hipopotam i wieloryb.
Łucja przyniosła jeszcze swoje rysunki, które tworzyła rano.
Renifera, lasy jeszcze takie różne dodatki. I hipcia. I wieloryba.
Ten wieloryb to wczoraj, nie?
Tak.
Był rysowany. Hmm? Klarunia jeszcze przyniosła swój rysunek do pokazania. Elficzkę. I Łucja coś jeszcze nowego przyniosła. Muminki.
I starówkę.
A teraz wracamy do gliny.
O, to jest batonik. Raz. Jest. Skończyłam.
Piękna sówka. To jest Łucji dzieło.
Anielka, jak ci idzie?
Ja robię skrzydła.
Okej. Klarunia też jeszcze tworzy.
Tak, moja sówka będzie trzymała serduszko. Już gotowe.
Skończyłam.
Wszystkie trzy sowy są już gotowe. To jest sowa Anielki, to jest sowa Klaruni, a to Łucji. Teraz przez kilka dni muszą się podsuszyć i później je będziemy malować. Dziewczynki już są ubrane w piżamki. Dzisiaj szybciej się przygotowały do spania, bo w nocy spodziewamy się gościa.
Świętego Mikołaja, który będzie odbierał listy i da nam drobne upominki.
Tak.
Do skarpet.
Mamy taką nadzieję.
Dzisiaj w nocy już są Mikołajki i mamy nadzieję, że odwiedzi nas święty Mikołaj. Dlatego dziewczynki wieszają przy swoich łóżeczkach skarpety. Mają nowe skarpety z misiakami.
<laughs> Ej, mój ma warkocza, mój ma warkocza.
No ciekawe, czy coś Mikołaj wam przyniesie.
Mam nadzieję, że skarpeta będzie wypchana po brzegi, czyli...
Gorzej jak będzie wypchana po brzegi rózgami.
Ale jak będzie rózga, to będzie wystawać, a ja chcę niewystające.
Nie chcesz wystającego prezentu?
Tak, chcę wypchane miśka, chcę mieć wypchanego, ale nie wystające.
Jeszcze trzeba zrobić poczęstunek dla Mikołaja, a Mikołaj lubi ciasteczka, więc kupiliśmy mu ciastko na Bożonarodzeniowym jarmarku.
Może na takim talerzyku położymy mu ciasteczko.
Okej.
Jeszcze mleczko podgrzane.
Ciepłe, żeby się rozgrzał.
No wspaniały poczęstunek. Myślę, że Mikołaj będzie zadowolony.
Pierniczek na wynos. <laughs> Może, może sobie zjeść pół pierniczka i resztę zawinąć i sobie zabrać na drogę.
I jeszcze rysunki.
To mogło być o tak.
A to jeszcze jakieś prezenty dla Mikołaja?
Tak. Prezenty.
Dwa dni temu dostaliśmy całe pudło pierników od babci i myślałam, że trochę tych pierników podarujemy świętemu Mikołajowi, ale w dziwny sposób jakieś trzy elfy w ciągu tych dwóch dni nam wyjadły wszystkie pierniki.
To my je wyjadłyśmy.
Zjadłyśmy.
Pierniki u nas nie mają szans długo przetrwać. Także na szybko, tak, na szybko kupiłyśmy pierniczka na jarmarku bożonarodzeniowym w Gdańsku.
Bo my je wszystkie schrupiemy.
Na tym jarmarku właściwie byliśmy wczoraj, ale już nie zdążyłam tego materiału dorzucić do wczorajszego vlogmasa, także wrzucimy Wam teraz taką krótką wideorelację z naszej wczorajszej wizyty na jarmarku bożonarodzeniowym. A my tymczasem się żegnamy, czekamy na Mikołaja.
Pa, pa. Pa. Do zobaczenia w kolejnym vlogmasie.
Życzymy Wam dobrej nocki.
I życzymy Wam, aby do Was też Mikołaj przyleciał, ale nie życzymy rózg, życzymy same fajne prezenty.
Dzisiaj obchodzone jest w Gdańsku przyspieszone święto Świętej Łucji, które faktycznie przypada na trzynastego grudnia. I z tej okazji co roku do Gdańska przyjeżdża bądź przypływa zespół, który symbolizuje świętą Łucję i prowadzone przez nią dziewczęta. I właśnie teraz możemy posłuchać tego zespołu.
Och som skänker ro och vila i din trygga varma famn. Vi vill sjunga om dig, Lucia, du som sakta skrider fram och som skänker ro och vila i din trygga varma famn.
Podobało Wam się? Tak. Ładnie śpiewały, prawda?
Mhm.
Tylko nic nie rozumiałyśmy, bo wszystko po szwedzku.
Jabłko w czekoladzie, gruszka w czekoladzie, ananas pokrojony w jabłko w lizaku.
I na co masz ochotę, Łucja?
Ziemniaki.
Zakręcone belgijskie ziemniaki.
Tak. Pycha.
Aha, czyli tutaj można wejść do sań i wtedy się tak wydaje, jakby się leciało.
Mhm. Tak.
Choinka rośnie. Choinki.
Rzeczywiście.
Choinka tu rośnie.
Jesteśmy nad choinką.
Rozbrzmiał hejnał jarmarku bożonarodzeniowego, moi drodzy. Ten hejnał, który można usłyszeć na jarmarku w ciągu dnia wielokrotnie, który oznajmia nam, że oto jarmark bożonarodzeniowy w Gdańsku trwa. Jarmark, który ma ponad czterysta lat tradycji. Nie wiem, czy o tym wiedzieliście. To nie jest tak, że wymyślono go sobie piętnaście dwadzieścia lat temu. czterysta lat! I posłuchajcie, kiedyś odbywał się koło kościoła mariackiego. Przez jakiś czas nawet w dworze Artusa i był taki obyczaj, że w grudniu każdy pracodawca dawał swojemu pracownikowi pieniądze, które było można wydać tylko na jarmarku bożonarodzeniowym. Jak myślicie, na co wydawali? Macie jakieś pomysły?
Mój. O, dzięki. O, dobrze.
No, dzieciaki, na co mogli wydawać pieniądze?
Na słodycze.
Na słodycze! Na słodycze! Myślicie, że na słodycze? Jak masz na imię? Czy Basia ma rację, na słodycze? No pewnie, że tak. Na słodycze, prezenty, żeby coś pod choinką się znalazło. I oczywiście ja widzę, że to chyba niektórzy mają. Uwielbiali w Gdańsku zawsze grzaniec. Kto ma grzaniec? Przyznajcie się, dorośli. Tak? A które z dzieci dzisiaj piło gorącą czekoladę już na jarmarku? Ojej, a inne jeszcze nie. A jak się najlepiej rozgrzać? Najlepiej, o tak, Basia też. Gorącą czekoladą, moi drodzy, oczywiście. Poczekajcie, czy nasze ołowiane żołnierzyki są na miejscach? Są. Zobaczcie. Ilu ich jest? Dwóch, tak? Posłuchajcie, jak myślicie, są zrobieni z ołowiu? Z drewna? A może z marcepanu? No zobaczcie, obydwoje wyglądają tak słodko. Na ramię broń! Dwa kroki naprzód, marsz!
Energii i przyjemnych chwil na jarmarku bożonarodzeniowym w Gdańsku Grupa Energa, mecenas wielu wydarzeń i instytucji ważnych dla Pomorza i jego
W prawo zwrot! W prawo zwrot! Zobaczcie, są na gdańskich blachach?
Łączy nas
Mają gdański herb? Mają! Dobrze! Na miejsce! Marsz! I wracają na swoje miejsca, czyli są prawdziwi, posłuchajcie. Potem możecie się z nimi spotkać. A ja, posłuchajcie, teraz powoli na dół będę schodził. Czekają mnie takie piękne schody i jestem ciekaw, jak wy wyglądacie tak naprawdę z bliska, bo jesteście strasznie malutcy. O, ale poczekaj, poczekaj.
Otworzą dla nas specjalnie.
Kiedy oni tak urośli?
Oni tak zawsze.
Oni tak zawsze?
Oni tak zawsze byli. Przed Państwem zawodnicy Lechii Gdańsk. Tomasz Neugebauer, Bujar Plana oraz Andrzej Cindris.
Wiemy.
Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest czwórka? W zasadzie gdzie? Ale gdzie? Tutaj?
Może zakry...
Ja nie mam okularów.
Może już zakryta.
Może zakryta już tutaj. Chłopaki! Guys, guys!
Gdzie?
No to chodźcie, idziemy, idziemy, idziemy sprawdzić. Zobaczcie, gdzie tutaj, gdzie...
Chyba już wiemy.
A, udało się! Masz kluczyk? Dziesięć!
Dziewięć.
Nie słyszę was!
Prawie to mamy.
Jest!
Mamy to, wielkie brawa!
Jest coś! A, ale posłuchaj, ale...
Ależ sobie poradzili.
O, a w środku jest czosnek w czekoladzie?
Niemożliwe.
Czosnek w czekoladzie. Kto lubi czosnek w czekoladzie?
Był ja, ale to niemożliwe.
Tak? Tak, dobrze, to... to, to o, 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 ojej!
Mogę zobaczyć?
Posłuchajcie, tu jest coś dobrego.
Dziękujemy, że byliście z nami, no i widzimy się jutro.